Siema, siema, witamy Was w Rogowie, ROBFISH Team. Przyjechaliśmy dzisiaj, już w zasadzie wczoraj, w środę wieczorkiem, żeby mieć cały dzień czwartkowy na rekonesans, co się dzieje w wodzie i w morzu. Już byliśmy nad morzem. Pogoda piękna, dopisuje, ośrodek też. Powiem Wam, rewelka, takie fajne zawody tej reskiej troci, takie spotkanie, powiedziałbym, towarzyskie, nie tylko takie super czysto zawodowe. Zatem piękne wyjście do morza. Też zaraz Wam będzie tu jakieś przebitki puścimy. I zobaczcie, jaki świetny ośrodek. Już Wam przerzucam. Zobaczcie. Piękny, zadbany, dużo zieleni. Tam już jest wyjście na plażę. Tak, można sobie usiąść na ławeczce, odpocząć, jak niektórzy z ROBFISH Teamu już siedzą w słońcu i grzebią w komórce. A reszta teamu, słuchajcie, byliśmy trochę z Wojtasem porzucać nad morzem, blachami innymi. Oczywiście dla dzieciaków plac zabaw, zatem można przyjechać rodzinnie na te zawody i spędzić tutaj, słuchajcie, świetnie miło czas. Zobaczcie, jakie niebo piękne, pogoda super. Więc nic, tylko przyjeżdżać na imprezę organizowaną przez Towarzystwo Miłośników Czekiregi i się bawić.
Byliśmy, połowiliśmy troszkę, ale oczywiście nic nie złowiliśmy. E, plaża, powiem wam, piękna, długa, szeroka, czysta. To, co mnie urzekło, naprawdę Morze Bałtyckie o tej porze w tym rejonie jest naprawdę świetne pod względem czystości. Żadnych śmieci na plaży, pozbierane, wszystko elegancko. Mało turystów. To jest, słuchajcie, o tej porze roku naprawdę e, zjawisko, które trzeba docenić. Jeszcze myślę, tego jodu w powietrzu jest. Zatem nic, tylko przyjeżdżajcie na Reską Troć i próbujcie tą troć złowić.